Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam trzy tokeny, na których jestem najmocniej stratny w tym momencie, jak sobie spojrzyłem na moje CoinGecko. Oczywiście były tokeny w historii, które mocniej spadły, na których więcej pewnie dolarowo jestem na minusie, na przykład U S T czy sama Luna. Jednak w sumie Luna najpierw dała mi więcej zarobić, także ja na przykład tego nie, nie, nie mogę w ten sposób policzyć. Pewnie Anchor, tokeny A N C dużo dały mi strat, ale już nie mam tych danych, było, minęło. Skupimy się bardziej na ostatnich półtora roku. I co, standardowo przed odcinek, odcinkiem dajcie łapkę w górę, jeżeli odcinek się Wam spodoba. Zapraszam Was do opisu, w opisie macie wszystkie przydatne linki, link do Discorda. No i tak jak zawsze jedna osoba komentująca i subskrybująca dostaje ode mnie dwadzieścia pięć dolarów. Ja sobie tutaj wybieram, dajmy na to, niech to będzie osoba tutaj, czyli Shadow. Napisz do mnie na Xie. Pamiętajcie, że nikt do Was nie napisze po żadne dolary, to Wy musicie mi tylko wysłać adres. Wy żadnych dolarów nigdy w życiu nie wysyłacie i nie klikajcie w żadne podejrzane linki, które się czasem pojawiają. Wy tylko możecie wysłać mi co najwyżej adres na moim Twitterze. No i Bitcoin obecnie sześćdziesiąt siedem tysięcy osiemset, cały czas ten Bitcoin góra, dół, góra, dół, jakby no nic się specjalnie nie zmieniło. Rafał Zaorski znowu zaczął shortować. Najpierw się śmiał, że będzie longował, a tu jednak zrobił shorta. No i generalnie rynek w tym momencie jest tak powiedzmy nigdzie, nie? Jedne coiny spadają, drugie coiny nie spadają. Meme coiny niektóre, takie jak Floki, bardzo oberwały. Jeszcze sobie zrobimy Crypto Bubbles. No bo jak wiecie, ja na przykład jestem obecnie mocno w meme coiny załadowany. No i widzimy, że tutaj na tygodniowym czy na jednym dniu, no to te meme coiny jednak najbardziej oberwały. Choć ja jak dalej nie zmieniam swojego założenia i dalej podtrzymuję to, że uważam, że memecoiny dadzą bardzo dobrze zarobić i że to jest spoko, spoko opcja. Przechodząc już do pierwszego tokena, który bardzo mocno spadł i jestem na nim mocno na minusie, jest to X dwa Y dwa. Wszedłem w niego dawno, dawno temu. Aż nawet nie wiem, czy to nie było gdzieś tu przy listingu. Chyba z czterdzieści centów cena wynosiła. Dzisiaj nawet jednego centa nie ma. No i co to jest? X, X dwa Y dwa i czemu w ogóle w to wszedłem? To jest rynek N F T, to jest marketplace dla N F T-ków, konkurencja OpenSea oraz Blura. No i ona się charakteryzowała tym, że jeżeli macie tokeny X dwa Y dwa i daliście je na staking, to w zamian zarabialiście po prostu gas fee, e, zarabialiście fee całego rynku w Etherze. No i był, była to narracja Real Yieldu, wtedy kiedy G M X był i to, to wszystko, wszystkie te narracje chwyciły. No i ja postanowiłem się w to dość grubo wtedy załadować.
Dość dużo tokenów dałem na stake. Pamiętam wtedy bardzo wysokie gas fee było, żeby wrzucić te tokeny na, na stake, bo wszystko oczywiście było robione na mm, sieci Ethereum. No i dzisiaj moje tokeny są <laughs> warte dosłownie ze sto dolarów. Co ciekawe, wyfarmiło mi to chyba ze sto pięćdziesiąt dolarów w Etherze, także wiecie, więcej mi to Ethera wyfarmiło niż, niż obecnie moje tokeny są warte. A ten A P R tam chyba dość nawet fajny się jeszcze trzyma, no tylko że i tak tam obecnie się nic nie dzieje, że po pierwsze token mega spadł i uważam, że dalej będzie spadał, nic tu dalej nie stoi na, wiecie, żeby, żeby to rosło, no i dodatkowo cały rynek N F T jest obecnie w dupie, dlatego, dlatego X dwa Y dwa no powiedzmy upadło, jak o to chodzi, tam wolumeny już nie są w ogóle kręcone, no i ludzie dalej korzystają z OpenSea, OpenSea jest tutaj królem i tak to, tak to wygląda. I następnym tokenem, takim również związanym z Arbitrum, a właściwie nie, no przecież X dwa Y dwa nie było związane z Arbitrum, ale żebym powiedział. Następny token to jest Y dwa K, miałem powiedzieć związany z Y w nazwie. Jest to token, który bardzo grubo ładowałem podczas Arbitrum Airdropa. Pamiętam wtedy spekulacje, jak Arbitrum Airdrop wpadł w marcu tamtego roku, akurat były InvestCavsy i wszyscy po prostu patrzyli, porównywali, który projekt dostanie największego airdropa. No i Y dwa K wychodziło nam tutaj bardzo korzystnie, jeżeli mówimy o tym, że o wielkości airdropa do wielkości market capu i wszystkim się wydawało, że to poleci w ogóle w kosmos i że będzie zajebiście. No i ja znowu również się bardzo grubo załadowałem. No i co, jak widzicie, jestem <clears throat> dość mocno, mocno stratny. Token spadł z pięciu dolarów praktycznie na jakieś piętnaście centów. Nie pamiętam, po ile to brałem, czy to było trzy dolary czy cztery, to już bez różnicy. Ale dość mocno, mocno spadł. E, widzimy, że tutaj dalej circulation supply, a total supply to dalej jest mało tokenów w obiegu. No i uważam, że również jest to inwestycja już, z którą się trzeba całkowicie pogodzić i nic tutaj się nie <clears throat> ciekawego nie wydarzy. E, na pewno dlaczego war-, jakby po co wam o tym mówię? Tutaj też widzę taką narrację po prostu, że my sami, całe krypto community wypompowaliśmy sobie tego coina w górę pod tym względem, że wiecie, wszyscy mówili, że będzie zajebiście, bo dostaną airdropa i każdy sobie pompował bugi, bo kupował. No ale potem w sumie token w ogóle nie grzał, dostali tego airdropa, no i co z tego i, i to po prostu spadło. Więc to, że to zrobiło z czterdzieści procent, kiedy wszyscy o tym mówili, to, to po prostu nie było za dużo. Pewnie niektóre osoby na tym zarobiły, bo zdążyły wyjść i wykorzystać to. Jednak wszyscy le-, liczyli na więcej, że jak przyjdzie ten airdrop, to wiecie, jak już projekt dostanie airdropa, to w ogóle nie wiadomo co. A prawda jest taka, że wiecie, no trochę taki sell the news się stał.
I jak przyszedł airdrop, to już się wszystko poszło walić. I ostatnim projektem, i już takim na bieżąco, na którym wiem, że większość z Was również jest stratna prawdopodobnie, chociaż są tacy szczęśliwcy, są bardzo mocno zyskowni, no to jest to Entangle, N G L. I ja tutaj bardzo mocno się ładowałem chyba po dolar osiemdziesiąt czy dolar sześćdziesiąt, coś, coś koło tego. Rzeczywiście wzrosło to prawie na trzy dolary, no ale obecnie gryzie grebę pięćdziesiąt centów i jest to token, na którym się trochę znowu nauczyłem. Przypomniałem sobie te wszystkie lekcje, że no jednak warto patrzeć na circulation supply względem total supply, jak ta inflacja wygląda. No i wiecie, ja też liczyłem, że tutaj będzie zdecydowanie lepiej, bo bardzo mocny token i tak dalej. Ja nie wątpię, ja dalej ten token uważam, że jest mocny. Dalej tu jakieś bugi mam, choć uważam, że jestem na tym mega stratny. W sensie, no nie uważam, wiem, że jestem mega stratny i uważam, że to dalej będzie spadać, przynajmniej w najbliższym czasie. Jednak widzę w tym potencjał, wiecie, jakieś sto, dwieście, trzysta procent to moim zdaniem może spokojnie zrobić. Tylko wiecie, jeżeli to teraz zrobi nawet trzysta procent, to i tak ta cena względem mojego wejścia, gdzie ono było tutaj, jest słaba. trzysta procent jest fajne względem teraz, więc jeżeli ktoś nigdy w życiu nie kupił tych tokenów N G L-a, to się może oczywiście zastanowić, czy ich sobie nie zakupić, bo to by nie było moim zdaniem głupie jakoś wkrótce. Zobaczymy jeszcze, jak ta inflacja, w sensie no codziennie jest inflacja, ale jeżeli ktoś sobie się ładował tutaj, no to już i tak jest w dupie i teraz może co najwyżej uśredniać, co nie jest głupie oczywiście. No ale trzeba, trzeba się zastanowić, wiecie, zadbać o to ryzyko, czy jest to worth po prostu. Tutaj ludzie w presale'a czy tam w I D O wchodzili poniżej centa, czy dwa centy nawet, więc oni do dzisiaj są zyskowni i to dość mocno. I, i no wiecie, jak ktoś kupował za dwa centy, czy on będzie sprzedawał po dolara, czy pięćdziesiąt centów, to on cały czas jest zarobiony. I no to jest ta właśnie najgorsza inflacja, o której mówiłem, która mocno pogrążyła ten projekt cenowo. A tak, z tego co wiem, co tam patrzyłem, projekt się rozwija, jest to duży projekt, wiem, że tutaj naprawdę fajne, fajne rzeczy, wiem, że będzie stake, e, airdrop dla N G L stakerów, Borpa toke-, tokena. Jest to pierwszy eko-, e, memecoin, memecoin w tym ekosystemie. No i generalnie nie jest to głupi projekt, warto sobie go mieć na uwadze. No i jednak dodaję go do zestawienia, w którym na pewno jestem najwięcej na minusie. Są to takie trzy projekty ostatnio, na których dość mocno, mocno straciłem. Dajcie znać, jakie są wasze trzy projekty. I to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, co uważacie o tych projektach, jakie są wasze projekty, na których jesteście tyle stratni. I do następnego odcinka. Pozdro.